Antyki. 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 Wszędzie antyki. Gdzie nie pójdziemy, to antyki. Jesteśmy kolejny raz w L'Isle-sur-la-Sorgue. Przyjechaliśmy tu dzisiaj, bo ma być impreza. Najpierw weszliśmy, tak jak już na pewno widzieliście do tej pory, na chwilę do antykwariatu. I powiem wam, Edyta znalazła swoją ulubioną zieloną lampkę, niestety bez sznureczka. Cena 280 euro, negocjable do 200 euro. A teraz tak naprawdę musimy czekać, żeby wejść na karnawał, bo jest jakaś otwarta impreza i będziemy świętować. Ale się nie poprzebieraliśmy, więc tylko wejdziemy, zobaczymy, jak Francuzi świętują. Więc bądźcie z nami. Naczekaliśmy się, ale wchodzimy. A w kwestii wyjaśnienia wam powiem, że to nie chodzi o taki karnawał, jak na pewno byście zobaczyli w Paryżu, tylko chodzi o taki karnawał zorganizowany specjalnie dla dzieci. Taki... Tu w L'Isle-sur-la-Sorgue jest taki park, gdzie można przyjść sobie z dzieckiem na co dzień i tu zorganizowali jakby takie animacje, specjalny dzień dla dzieci w ramach karnawału. No ale lepsze to niż nic, nie? Dobrze, że miasto dba chociaż w taki sposób. Ktoś tam na Facebooku pytał, czy będzie parada na mieście, ale z tego co widzę, jest tu nawet za mało ludzi, żeby iść na paradę. Także zobaczymy, co miasto przygotowało dla dzieciaków.
Raport sytuacyjny. Wykorzystując chwilę, że Edyta poszła z naszym maleństwem do toalety, powiem wam, co tu się od Janie Pawliło. Zdążyliśmy wejść i jak widzieliście, jest taka scena, prowadzący DJ czy jakiś tam gościu wodzirej. No i miał bardzo trudne zadanie, ponieważ wszyscy jak weszli, wiecie, rodzice z tymi dzieciakami, pierwsze co, to dosłownie zaatakowali wszystkie te atrakcje przygotowane, zaatakowali te wszystkie dmuchane zamki. Tutaj widzę, że gdzieś tu ktoś wykorzystywał jakiegoś osła albo, nie wiem, kucyka do ciągnięcia jakiegoś wozu z dziewczynkami. Gdzieś tam jakieś ciastka porozstawiane, jakieś mini sklepiki. No ogólnie jest jakaś orkiestra. Weszliśmy i cała ta szarańcza się rozlazła na prawo, lewo. O, coś się zaczynają walić bębnami.
Allez, il faut faire un petit tour. Et nous, on va aller du côté des stands.
Pierwsza, największa wada tego, że to jest za darmo. Przyszło tyle ludzi, że dosłownie czekaliśmy 40 minut, żeby gość... Edyta czekała 40 minut, żeby gość się pobawił przez 15 minut, nawet może nie. I wszędzie jest pełno ludzi, dosłownie nie ma gdzie się iść bawić. I ja już bym wolał zapłacić nawet po 2 euro za wstęp, ale żeby to była 1/3 tych ludzi, co teraz. Najgorsza decyzja chyba jak na razie w tym roku, żeby tu przyjść. A więc ten dzień będzie nam się kojarzył raczej jako wielkie marnotrawstwo czasu, energii, bo taki tłok, że ja pierdzielę, a już nie mówiąc o tym, że teraz stoimy w kolejce, żeby wyjechać z parkingu, już nie wiem ile czasu. To jest jeden z powodów, dla którego nie lubię mieszkać w dużych miastach, bo w dużych miastach jest większa szansa, że trafi się debil, który zablokuje cały parking, nikt nie może wyjechać, bo jakiś łeb nie umie zapłacić. I się kłóci, że wie lepiej, ale tego nie robi. W małym mieście, gdzie zazwyczaj każdy zna swój zakątek, dobrze wie, jak się tam poruszać, jest mniejsza szansa, że trafi się taki debil, który zablokuje kurwa cały parking. No już nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Chyba już tu z 20 minut stoję. Edyta poszła zobaczyć, co się dzieje, bo normalnie to jest nienormalne. Jestem w kamerze, mamo, jestem w telewizji! A teraz na serio. Odbijamy sobie bardzo zły dzień obiadkiem w pizzerii i pani była tak nawet miła, że zrobiła nam zdjęcie. Sama przyszła, zobaczyła, że bawimy się telefonem i zabrała nam go, żeby zrobić nam zdjęcie. Bardzo miło. Ten dzień zaczyna się robić coraz lepszy.